Wiesz, ludzie zawsze myślą, że zbudowanie portfela o wartości miliona, tej magicznej liczby z 6 zerami, to coś zarezerwowanego wyłącznie dla wybranych. Myślą, że to gra dla tych, którzy urodzili się w pałacach, dla tych, którzy mają nieziemskie szczęście w loterii życia, albo dla tych absolutnych geniuszy, którzy potrafią liczyć w pamięci szybciej niż kalkulator. Wyobrażają sobie, że istnieje jakiś ukryty sekret, jakaś tajemna formuła zamknięta w sejfie na Wall Street, do której zwykły człowiek, taki jak ty czy ja, po prostu nie ma dostępu. Ale powiem ci dzisiaj coś, co może cię zaskoczyć. Coś, co idzie pod prąd wszystkiemu, co prawdopodobnie słyszałeś w wiadomościach, od sąsiadów czy od pseudoguru finansowych w internecie. Budowanie milionowego majątku nie jest skomplikowane. Nie jest zarezerwowane dla bankierów w wieżowcach Warszawy, Londynu czy Nowego Jorku. Nie jest tylko dla właścicieli wielkich fabryk. To jest możliwe dla ciebie. Jest możliwe dla każdego, kto jest gotowy zrozumieć kilka fundamentalnych, wręcz nudnych zasad i stosować je z żelazną konsekwencją. Problem nie leży w tym, że ludzie za mało zarabiają. Oczywiście zarobki są ważne, ale to nie jest główna przeszkoda. Problem nie leży też w tym, że nie są wystarczająco inteligentni. Znam ludzi z IQ wyższym niż Einstein, którzy są bankrutami. Prawdziwy problem polega na tym, że ludzie robią niewłaściwe rzeczy w niewłaściwym czasie i z absolutnie niewłaściwych powodów. Ale czemu? Ponieważ kierują się emocjami, a nie logiką. I to kosztuje ich majątek. Dosłownie majątek, który tracą kawałek po kawałku przez całe swoje życie. Pozwól, że opowiem ci historię. To historia prawdziwa, choć imiona zmienimy, aby chronić prywatność. Opowiem ci o dwóch przyjaciołach, nazwijmy ich Tomek i Kasia. Oboje zaczęli swoją karierę zawodową w tym samym roku, powiedzmy w roku 2000. Był to czas wielkich nadziei, ale i wielkich obaw na rynkach. Oboje zarabiali mniej więcej tyle samo. Powiedzmy, że była to równowartość dzisiejszej średniej krajowej. Kwota, która pozwalała na godne życie, ale nie na luksusy. Tomek, mimo że był młody i miał 1000 pomysłów na wydawanie pieniędzy, podjął jedną decyzję. Decyzję, która wydawała się wtedy bez znaczenia. Zdecydował, że każdego miesiąca, bez względu na to, czy świeci słońce, czy pada deszcz, będzie odkładał równowartość 10% swojej pensji. Nie była to wielka suma. To cię zaskoczy. Tomek nie trzymał tych pieniędzy w skarpecie. Nie trzymał ich też na zwykłym koncie oszczędnościowym w banku, gdzie inflacja pożerałaby je każdego dnia jak niewidzialny termit. Nie. Tomek inwestował te pieniądze w najprostszy możliwy instrument finansowy, w fundusz indeksowy, który naśladował największe firmy gospodarki. Nic skomplikowanego, nic ryzykownego w sensie spekulacji. Po prostu kupował kawałek światowej gospodarki. A teraz spójrzmy na Kasię. Kasia była inteligentna, ambitna, pracowita, ale Kasia myślała inaczej. Patrzyła na te kilkaset złotych, które mogłaby odłożyć i myślała: to bez sensu, to kropla w morzu, co mi da te parę groszy, poczekam, aż będę zarabiać prawdziwe pieniądze, poczekam na awans, poczekam, aż spłacę samochód, wtedy zacznę inwestować jak rekiny finansjery.
Więc wydawała wszystko. Czasem na rzeczy potrzebne, czasem na przyjemności, na nowszy telefon, na modne ubrania, na wyjścia ze znajomymi. I tak mijały lata. I co się stało? Dziś, 25 lat później, spójrzmy na ich sytuację. Tomek wpłacił przez te lata sumę, która sama w sobie jest spora, ale to, co stało się z tymi pieniędzmi, to czysta magia. Jego portfel jest wart ponad 2 razy tyle, ile wpłacił. Mówimy tu o kwocie, która pozwala mu myśleć o wcześniejszej emeryturze, o bezpieczeństwie, o wolności. I osiągnął to bez żadnych szalonych inwestycji w kryptowaluty, których nazw nawet nie potrafi wymówić. Osiągnął to bez próby przewidzenia, kiedy nastąpi krach. Osiągnął to bez skomplikowanych strategii opcyjnych. Po prostu konsekwentnie kupował udziały w produktywnych firmach. Kasia? Kasia w tym samym czasie, jeśli miała szczęście, uzbierała może 1/5 tego, co Tomek. Trzymała to na koncie, które dawało jej ułamek procenta zysku, podczas gdy ceny chleba, paliwa i mieszkań szybowały w górę. Jej pieniądze traciły na wartości każdego dnia. Różnica między Tomkiem a Kasią to nie inteligencja, to nie szczęście, to nie dostęp do tajemnej wiedzy iluminatów. Różnica to zrozumienie i, co najważniejsze, konsekwencja. Posłuchaj tego. Tomek zrozumiał jedną rzecz, której Kasia nie pojęła. Zrozumiał, że budowanie majątku to nie sprint na 100 metrów, to maraton, to nudny, długi, monotonny marsz. Zrozumiał, że małe kwoty, ale inwestowane regularnie przez długi czas, podlegają prawu procentu składanego. Albert Einstein podobno nazwał procent składany ósmym cudem świata. Ci, którzy go rozumieją, zarabiają go. Ci, którzy go nie rozumieją, płacą go. Tomek stał po właściwej stronie równania. Teraz możesz pomyśleć, no dobrze, ale pół miliona czy milion to wciąż nie jest bogactwo jak u szejka naftowego. To prawda, ale Tomek ma dopiero 50 lat. Jeśli będzie robił to, co robi, przez kolejne 10 czy 15 lat krzywa wzrostu jego majątku wystrzeli pionowo w górę. Z pół miliona zrobi się milion, z miliona półtora. To jest matematyka. To jest nieuchronne, jeśli gospodarka będzie się rozwijać. A historia pokazuje, że ludzkość zawsze dąży do rozwoju. Wyobraź sobie, co by było, gdyby Tomek zaczął z większą kwotą, albo gdyby zwiększał wpłaty wraz z każdym awansem. Matematyka jest prosta, wręcz banalna, ale bariery psychologiczne są ogromne. Ludzie są zaprogramowani na natychmiastową gratyfikację. Chcemy zjeść ciastko teraz, a nie czekać na dwa ciastka za 10 lat. Chcemy wyglądać na bogatych dzisiaj, zamiast być bogatymi jutro. Chcemy szybkich wyników. Chcemy zainwestować w poniedziałek i kupić Lamborghini w piątek. Ale prawdziwa budowa majątku tak nie działa. I teraz uważaj. Prawdziwa budowa majątku jest nudna, jest powtarzalna, nie ma w niej fajerwerków, nie ma emocji jak w kasynie. Jeśli inwestowanie cię ekscytuje, jeśli czujesz przypływ adrenaliny, gdy logujesz się na swoje konto maklerskie, to prawdopodobnie robisz to źle. Dobre inwestowanie powinno być jak oglądanie schnącej farby albo rosnącej trawy. Jeśli szukasz emocji, weź 1000 złotych i jedź do Las Vegas, ale nie nazywaj tego inwestowaniem.
To jest pierwsza wielka prawda, którą musisz sobie wyryć w pamięci, jeśli chcesz kiedykolwiek zobaczyć milion na swoim koncie. Nie chodzi o to, żeby znaleźć idealny moment na wejście w rynek. Ludzie tracą więcej pieniędzy, czekając na krach, niż w samych krachach. Nie chodzi o to, żeby znaleźć tę jedną gorącą spółkę, która wzrośnie o 1000% w tydzień. To hazard. Chodzi o to, żeby zacząć wcześnie, zacząć teraz i pozwolić czasowi pracować za ciebie. Czas jest twoim największym sprzymierzeńcem. Jest aktywem cenniejszym niż złoto, cenniejszym niż ropa, cenniejszym niż diamenty, ale jest też aktywem, którego nigdy, przenigdy nie odzyskasz. Każdy rok zwłoki, każdy miesiąc wahania to cios w twoją przyszłą fortunę. Liczby nie kłamią. Jeśli zaczniesz inwestować w wieku 30 lat, masz przed sobą dekady wzrostu. Jeśli zaczniesz w wieku 40 lat, musisz inwestować 2, a może 3 razy tyle, żeby osiągnąć ten sam wynik. To jest cena czekania, to jest podatek od prokrastynacji i jest to najwyższy podatek, jaki kiedykolwiek zapłacisz. Teraz, kiedy mamy już te fundamenty, kiedy rozumiemy, że czas i konsekwencja są kluczem, porozmawiajmy o zasadach. O zasadach, które naprawdę działają. Zasadach, które przetrwały wojny, recesje, pandemie i bańki spekulacyjne. Pierwsza zasada jest przerażająco prosta, a jednak większość ludzi ją ignoruje. Zaskoczony? Zasada brzmi: inwestuj tylko w to, co rozumiesz. Brzmi banalnie? To spójrz, co robią ludzie wokół ciebie. Kupują akcje spółek biotechnologicznych, nie mając pojęcia o medycynie. Kupują tokeny kryptowalutowe, nie wiedząc nawet, czym jest blockchain. Podążają za tłumem. Słuchają taksówkarzy, fryzjerów i anonimowych ludzi na forach internetowych. A potem dziwią się, że tracą oszczędności życia. Kiedy ja kupuję akcje, nie kupuję kawałka papieru. Nie kupuję migającej cyferki na ekranie komputera. Kupuję kawałek prawdziwego, żywego biznesu. Biznesu, który ma budynki, maszyny, pracowników, produkty i, co najważniejsze, klientów. Muszę rozumieć, jak ta firma zarabia pieniądze. Muszę rozumieć, dlaczego ludzie wybierają jej produkty, a nie produkty konkurencji. Muszę rozumieć, co chroni ten biznes przed upadkiem. Weźmy na przykład firmę taką jak Coca-Cola. Każdy wie, czym jest Coca-Cola. Możesz pojechać na koniec świata, do dżungli w Amazonii albo na pustynię w Afryce i znajdziesz tam puszkę coli. To jest prosty biznes. Sprzedają napój, który ludzie lubią, za cenę, na którą ludzi stać. To jest zrozumiałe. Albo weźmy Apple. Widzisz ludzi z iPhone'ami wszędzie. Widzisz, jak są przywiązani do tego ekosystemu. To jest biznes, który można pojąć. Nie musisz być inżynierem, żeby zrozumieć, że ludzie kochają te telefony. Porównaj to teraz z jakimś skomplikowanym instrumentem pochodnym opartym na długu zagranicznym kraju, którego nie potrafisz wskazać na mapie.
Jeśli nie potrafisz wyjaśnić dziesięciolatkowi, jak twoja inwestycja zarabia pieniądze, nie powinieneś w nią inwestować ani grosza. To nie jest tchórzostwo, to jest mądrość, to jest ochrona twojego kapitału. A teraz najlepsza część. Druga zasada to dywersyfikacja. Ale uwaga, właściwa dywersyfikacja. Wielu ludzi myśli, że dywersyfikacja to kupienie 100 różnych śmieciowych akcji. To nie jest dywersyfikacja, to jest zoo, to jest chaos. Prawdziwa dywersyfikacja, ta, która chroni twój majątek, polega na posiadaniu różnych klas aktywów, które zachowują się inaczej w różnych warunkach. Ale dla większości z nas, dla ludzi, którzy nie mają czasu na analizowanie tysięcy raportów finansowych, najlepszą formą dywersyfikacji jest posiadanie całego rynku. Wyobraź sobie, że zamiast szukać igły w stogu siana, kupujesz cały stóg. Wtedy masz pewność, że igła jest twoja. Dokładnie to robią fundusze indeksowe i ETF-y. Posiadają udziały w setkach, a nawet tysiącach największych firm na świecie. Jeśli jedna z nich zbankrutuje, trudno. To tylko ułamek twojego portfela, ale w tym samym czasie inna firma wymyśli lekarstwo na raka albo nowy rodzaj baterii i jej akcje wystrzelą w kosmos. Posiadając cały rynek, czerpiesz zyski z ludzkiej innowacyjności. Posiadasz kawałek Apple, Microsoftu, Amazona, ale też wielkich firm z Europy i Azji. Jeden klik, jedna transakcja i jesteś współwłaścicielem największych biznesów świata. To jest potęga, o której nasi dziadkowie mogli tylko pomarzyć. Trzecia zasada i może najważniejsza ze wszystkich to temperament. Nie inteligencja, ale temperament. Inwestowanie to gra emocji. Rynek akcji jest jak maniakalno-depresyjny pacjent. Jednego dnia jest w euforii, ceny rosną, wszyscy krzyczą kupuj, kupuj. Drugiego dnia wpada w depresję, ceny spadają, w wiadomościach mówią o końcu świata. Wszyscy krzyczą sprzedawaj, uciekaj. Ale jest haczyk. Właśnie w tych momentach paniki, kiedy krew leje się na ulicach, rodzą się prawdziwe fortuny. Kiedy idziesz do sklepu i widzisz, że twoje ulubione steki są przecenione o połowę, co robisz? Uciekasz z krzykiem nie, kupujesz więcej, wypełniasz zamrażarkę. Dlaczego więc na Boga, kiedy akcje wspaniałych firm są przecenione o połowę, ludzie uciekają? Dlaczego chcą sprzedawać to, co najcenniejsze, za bezcen? To jest błąd, który niszczy marzenia. Jeśli posiadasz zdywersyfikowany portfel jakościowych aktywów, spadki na giełdzie to nie powód do strachu, to okazja, to wyprzedaż. Powinieneś się cieszyć, że możesz kupić więcej przyszłych zysków za mniejszą cenę dzisiaj. Historia uczy nas jednego. Każdy kryzys, każda wojna, każda recesja w końcu mija, a rynki wracają silniejsze.
Po krachu w 1929 roku, po wojnie światowej, po kryzysie dotcomów w 2000 roku, po wielkim kryzysie finansowym w 2008 roku, za każdym razem ci, którzy wytrzymali, ci, którzy nie sprzedali, zostali nagrodzeni. Ci, którzy spanikowali, zostali z niczym. Zanim przejdziemy dalej, chcę się z tobą czymś podzielić. Nie jesteśmy tu tylko po to, żeby rzucać liczbami. Budujemy tutaj społeczność ludzi myślących, ludzi, którzy chcą wziąć odpowiedzialność za swoje życie. Jeśli czujesz, że to, co mówię, ma sens, jeśli czujesz, że ta wiedza może zmienić twoją przyszłość, daj mi znać. Napisz w komentarzu, na jakim etapie jesteś, czy dopiero zaczynasz, czy boisz się zacząć, a może już inwestujesz i masz swoje sukcesy lub porażki. Czytam te historie, uczę się od was tak samo, jak wy ode mnie. I jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj ten kanał. Nie dla mnie, dla siebie. Żebyś nie przegapił kolejnej lekcji, kolejnej wskazówki, która może być tym brakującym elementem w twojej układance do miliona. Bądź częścią tej mniejszości, która rozumie, jak działa pieniądz. Przejdźmy teraz do konkretów. Do mięsa. Do strategii, którą możesz wdrożyć dzisiaj, zaraz po obejrzeniu tego filmu. Pierwszy krok to maksymalizacja twojej stopy oszczędności, ale w mądry sposób. Wielu doradców powie ci, odkładaj 10%. To dobry start, nie neguję tego. Ale jeśli chcesz być bogaty, a nie tylko jakoś sobie radzić, musisz celować wyżej. 20%, 30%. Wiem, słyszę twoje myśli. Z czego mam to odłożyć? Ledwo wiążę koniec z końcem. I co się stało z twoimi pieniędzmi? Spójrz prawdzie w oczy. Czy naprawdę potrzebujesz tego nowego telefonu co 2 lata? Czy naprawdę potrzebujesz abonamentów na 5 różnych serwisów streamingowych, których nawet nie oglądasz? Czy naprawdę musisz jeść na mieście 3 razy w tygodniu? To są niewygodne pytania. Bardzo niewygodne. Ale każdy złoty wydany na bzdury to żołnierz, którego wysyłasz na śmierć. Zamiast wysłać go, by zdobywał dla ciebie terytorium. Istnieje historia pewnego nauczyciela, nazwijmy go Jan. Jan zarabiał skromnie całe życie, ale Jan jeździł starym samochodem, mieszkał w normalnym mieszkaniu i nie gonił za modą. Koledzy się z niego śmiali po cichu, mówili, że jest skąpy, ale Jan inwestował połowę swojej pensji przez 40 lat. Kiedy przeszedł na emeryturę, był milionerem. Jego koledzy, którzy żyli na poziomie, teraz liczą każdy grosz z ZUS-u. Kto tu był mądry? Kto tu wygrał życie? Jan nie odmawiał sobie szczęścia. On po prostu zdefiniował szczęście inaczej niż konsumpcja. Drugi praktyczny krok to automatyzacja. To jest twoja tajna broń przeciwko własnej słabej woli. Ustaw stałe zlecenie w banku, w dniu wypłaty, zanim w ogóle zobaczysz te pieniądze. Zanim zdążysz pomyśleć o kupnie nowych butów, pieniądze mają zniknąć z twojego konta bieżącego i trafić na konto inwestycyjne.
Płacisz sobie najpierw. To jest zasada absolutna. Jeśli będziesz inwestować to, co ci zostanie na koniec miesiąca, gwarantuję ci, nic nie zostanie. Zawsze znajdzie się jakiś wydatek. Ale jeśli pieniądze znikną na początku, nauczysz się żyć za resztę. Człowiek ma niesamowitą zdolność adaptacji. Dostosujesz swoje wydatki do tego, co masz na koncie, a twoje inwestycje będą rosły w tle, automatycznie, bez twojego wysiłku, bez stresu decyzyjnego. To działa, bo omija twoje emocje. Trzeci krok to walka z wampirami. Mówię o opłatach. Opłaty to cichy zabójca twoich zysków. 1 czy 2% opłaty za zarządzanie funduszem brzmi niewinnie, prawda? Ale na przestrzeni 30 lat te drobne procenty mogą zjeść 1/3 twojego kapitału. 1/3. To są dziesiątki, setki tysięcy złotych, które oddajesz instytucjom finansowym za to, że często osiągają wyniki gorsze od rynku. Dlatego tak kocham fundusze indeksowe i ETF-y. Są tanie, często kosztują ułamek procenta rocznie. Zatrzymujesz zyski dla siebie, zamiast finansować jachty zarządzających funduszami. Bądź skąpy, jeśli chodzi o opłaty. Walcz o każdy ułamek procenta kosztów, bo to są twoje pieniądze. Kolejny błąd, którego musisz unikać jak ognia, to próba wyczucia rynku. Market timing. Ludzie ciągle pytają, czy to dobry moment na kupno, czy giełda jest za wysoko, czy będzie krach. Nikt tego nie wie. Nikt. Ani ja, ani analitycy z Wall Street, ani wróżka z kulą. Najlepszy moment na inwestowanie był 20 lat temu. Drugi najlepszy moment jest dzisiaj. Jeśli będziesz czekać na idealny moment, będziesz czekać całe życie. A pociąg odjedzie. Inwestuj regularnie, uśredniaj cenę zakupu i przestań patrzeć na codzienne notowania. To szum, to hałas. Liczy się trend wieloletni. Zapamiętaj to. Wszyscy wielcy inwestorzy, o których czytasz, mają jedną wspólną cechę. Nie są hazardzistami, są menedżerami ryzyka. Rozumieją, że przyszłość jest nieznana, więc budują portfele, które przetrwają wszystko. Nie stawiają wszystkiego na jedną kartę. Nie biorą kredytów, żeby grać na giełdzie. Są cierpliwi, nudno cierpliwi. Zanim przejdziemy do planu działania krok po kroku, chcę cię prosić o jeszcze jedną rzecz. Jeśli to wideo otwiera ci oczy, udostępnij je. Wyślij je przyjacielowi, który wciąż trzyma pieniądze na lokacie 0,1%. Wyślij je bratu, który traci pieniądze na Forexie. Wyślij je rodzicom. Wiedza finansowa to najlepszy prezent, jaki możesz komuś dać. To dar wolności. Razem możemy zmienić mentalność. Możemy przestać być narodem, który boi się giełdy, a stać się narodem właścicieli kapitału. Oto szok. Teraz konkretny plan. Mapa drogowa do twojego pierwszego miliona. Nie teoria, praktyka.
Krok pierwszy. Brutalna prawda. Usiądź dziś wieczorem z kartką papieru albo arkuszem kalkulacyjnym. Spisz wszystko. Ile zarabiasz netto, ile wydajesz na mieszkanie, jedzenie, transport, rozrywkę, głupoty, ile masz długów. Musisz znać swoją pozycję startową. Jeśli masz długi konsumenckie, wysoko oprocentowane kredyty, karty kredytowe, to jest twój wróg numer jeden. Spłać to. Żadna inwestycja nie da ci pewnych 20% zysku, a tyle często kosztuje dług na karcie. Spłacenie długu to najlepsza inwestycja, jaką możesz zrobić na początku. To gwarantowany zwrot z kapitału. Krok drugi. Fundusz bezpieczeństwa. Zanim wrzucisz pierwszą złotówkę na giełdę, zbuduj poduszkę finansową. 3 do 6 miesięcy kosztów życia. Te pieniądze mają leżeć na bezpiecznym koncie. Łatwo dostępne. Po co? Żebyś nie musiał sprzedawać swoich akcji, kiedy zepsuje ci się samochód albo stracisz pracę. Żebyś mógł spać spokojnie. Spokój ducha jest kluczowy w inwestowaniu. Inwestujesz tylko te pieniądze, których nie będziesz potrzebować przez najbliższe 5-10 lat. Krok trzeci. Otwórz konto maklerskie. Wybierz takie, które daje dostęp do rynków zagranicznych i ma niskie prowizje. W Polsce mamy teraz świetny wybór. Nie daj się naciągnąć bankom na drogie fundusze aktywne. Szukaj słowa klucz. ETF. Szukaj niskich opłat. Krok czwarty. Wybierz swój pojazd. Nie komplikuj. Jeden ETF na cały świat, na przykład MSCI World lub FTSE All World, to wszystko, czego potrzebuje 99% ludzi. Poważnie, nie musisz mieć 15 funduszy. Jeden wystarczy, by mieć udział w tysiącach firm. To jest prostota, która jest szczytem wyrafinowania. Krok piąty. Ustaw automat i zapomnij. To najtrudniejsza część. Nuda. Miesiąc w miesiąc, rok w rok. Kiedy giełda rośnie, kupujesz. Kiedy giełda spada, kupujesz. Ignorujesz wiadomości. Ignorujesz ekspertów wieszczących koniec świata. Robisz swoje. Jesteś jak maszyna. Jesteś nie do zatrzymania. Moment. Wyobraź sobie teraz siebie za 20, 30 lat. Siedzisz na werandzie swojego domu. Nie musisz iść do pracy, jeśli nie chcesz. Twoje rachunki są opłacone przez dywidendy i wzrost wartości twojego portfela. Masz czas dla rodziny, na hobby, na podróże. Czujesz ten spokój? To jest właśnie cel. Nie jachty, nie złote zegarki, ale ten spokój. Wolność od stresu finansowego. To jest nagroda za te wszystkie lata dyscypliny, za te wszystkie niepowiedziane zachciankom, za te wszystkie automatyczne przelewy. Wróćmy jeszcze do matematyki, bo to ona jest fundamentem twojej wiary w ten proces. Przyjmijmy, że masz 30 lat. Zarabiasz średnią krajową. Decydujesz się odkładać 1000 zł miesięcznie. Jeśli giełda da historyczną średnią, powiedzmy 7-8% rocznie po uwzględnieniu inflacji, co jest założeniem konserwatywnym dla długiego terminu, to w wieku 65 lat będziesz miał potężną sumę.
Wpłacisz łącznie 420 tysięcy złotych swojego kapitału, ale wartość twojego portfela będzie wynosić grubo ponad 2 miliony złotych. Skąd te dodatkowe 1,6 miliona? To są twoje pieniądze, które urodziły dzieci, a te dzieci urodziły kolejne dzieci. To jest procent składany. Twoje pieniądze pracowały dla ciebie ciężej, niż ty pracowałeś w swojej pracy. Dzień i noc, bez urlopu, bez chorobowego. Ale to nie wszystko. Co jeśli zwiększysz wpłaty? Co jeśli zamiast 1000 złotych będziesz wpłacał 1500 albo 2000? Czas dojścia do miliona skraca się drastycznie. Każde dodatkowe 100 zł miesięcznie to dziesiątki tysięcy złotych więcej w przyszłości. To jest motywacja, żeby szukać sposobów na zwiększenie zarobków, na rozwój zawodowy, na dodatkowe zlecenia. Nie po to, żeby więcej wydawać, ale żeby więcej inwestować, żeby szybciej kupić swoją wolność. Pamiętaj, bogactwo to nie to, co widać. Bogactwo to to, czego nie widać. To pieniądze, które nie zostały wydane na drogie samochody, na markowe ciuchy, na luksusowe wakacje, na kredyt. Bogactwo to aktywa, to liczby na koncie inwestycyjnym. Ludzie, którzy wyglądają na bogatych, często toną w długach. Ludzie, którzy są naprawdę bogaci, często wyglądają zupełnie przeciętnie. Bądź jak ten nauczyciel Jan, bądź jak Tomek, bądź mądry cicho, a nie głupi głośno. W świecie finansów jest mnóstwo hałasu. Będą cię kusić foreksem, dźwignią finansową, tradingiem jednodniowym, NFT. Będą ci obiecywać 100% zysku w miesiąc. Uciekaj. To są syreny, które wabią statki na skały. Prawdziwe inwestowanie jest nudne. Prawdziwe inwestowanie wymaga czasu. Prawdziwe inwestowanie to pokora wobec rynku. Nie próbuj być mądrzejszy od rynku. Bądź rynkiem. To, co ci dzisiaj przekazałem, to esencja filozofii Charliego Mungera, zaadaptowana dla zwykłego człowieka. Nie musisz być mądrcem z Pasadeny, żeby stosować te zasady. Wystarczy, że będziesz zdyscyplinowany. Wystarczy, że będziesz miał plan i będziesz się go trzymał, gdy inni tracą głowę. Droga do miliona zaczyna się od pierwszego kroku, od pierwszej złotówki, której nie wydasz, a którą zainwestujesz. Ta droga jest otwarta dla ciebie. Bramy nie są zamknięte. Nikt nie sprawdza twojego pochodzenia ani twojego nazwiska przy wejściu na giełdę. Rynek jest demokratyczny. Dba tylko o jedno: czy masz kapitał i czy masz cierpliwość. Kapitał możesz zdobyć pracą. Cierpliwość musisz wypracować w sobie. Więc co zrobisz dzisiaj? Czy zamkniesz ten film i wrócisz do starych nawyków? Czy może usiądziesz, policzysz swoje finanse i staniesz się architektem swojej przyszłości? Wybór należy do ciebie. Zawsze należał. Ale pamiętaj, za 20 lat będziesz żałował, że nie zacząłeś dzisiaj. Czas i tak upłynie. Pytanie brzmi, czy upłynie z korzyścią dla twojego portfela, czy przeciwko niemu? Zacznij działać. Nie jutro. Dziś. Twoja przyszła wersja samego siebie będzie ci za to wdzięczna. I pamiętaj, jesteśmy w tym razem. Budujemy, uczymy się, rośniemy. Do zobaczenia na szczycie.